Drodzy wierni, umiłowani w Chrystusie, ta druga msza święta o Bożym Narodzeniu, w Boże Narodzenie opowiada nam dalszy ciąg, jej Ewangelia opowiada nam dalszy ciąg wydarzeń tego, co się stało z pastuszkami, gdy objawiły im się anioły, gdy otrzymali rozkaz, nakaz, ażeby iść, znaleźć dzieciątko, znaleźć Zbawiciela i mu się pokłonić. I widzimy, że pastuszkowie poszli posłuszni świętym aniołom do stajenki betlejemskiej, znaleźli tam Chrystusa i oddali mu należną cześć, należny hołd. Jest to podziwu godna wierność temu, co Pan Bóg przez swoich posłańców mówi. Można by rzec, że pastuszkowie mieli poniekąd ułatwione zadanie, dlatego że widzieli świętych aniołów, widzieli, dlatego łatwiej im było uwierzyć. Dlatego też można by rzec, że każda czynność dla zbawienia jest, tak jak to mówi święty Paweł w dzisiejszej lekcji, jest przede wszystkim łaską. Jest czymś zupełnie darmo danym, czymś, na co wcale nie mogliśmy i nie zasłużyliśmy. Każda rzecz tycząca się zbawienia jest łaską i dlatego jest darem, o który powinniśmy bezustannie prosić i dziękować jako za coś, co jest nam zasadniczo nienależne, a co otrzymujemy z góry nie dla uczynków naszych sprawiedliwych, jak mówi święty Paweł, ale właśnie z powodu ogromnego miłosierdzia Bożego. Z drugiej strony wiemy, że każdy człowiek otrzyma szansę zbawienia, szansę odpowiedzenia na wezwanie Pana Boga i nikt nie będzie mógł powiedzieć, że łaski, które on otrzymał, były niewystarczające do zbawienia. Każdy ma wystarczająco wiele łask, ażeby osiągnąć zbawienie wieczne, ażeby uratować swoją duszę. Też jest tak ze świętymi pastuszkami, że oni, zobaczywszy Zbawiciela, nie zachowali tej wiedzy dla siebie. Jeżeli ktoś ma prawdziwą radość w sobie, to naturalnym jest, że chce się nią z drugim dzielić. Taka jest natura człowieka, że radość, która jest tylko wyłącznie dla niego samego, nie jest prawdziwą radością. Człowiek musi dzielić się z innymi swoimi radościami, opowiadać o tym, co go dobrego spotkało, opowiadać o tym, że spotkał Zbawiciela. Jest to też nie tylko naturalna skłonność, ale przede wszystkim w tym wypadku obowiązek. Pastuszkowie bowiem byli Pierwszymi heroldami dobrej nowiny w ówczesnym żydowskim świecie. To znaczy oni jako pierwsi, zobaczywszy Chrystusa, głosili Jego narodzenie, opowiadali wszystko, co się im stało. Stąd też w dzisiejszych czytaniach na jutrznie z Bożego Narodzenia jeden ze świętych, bodajże święty Ambroży, ojciec Kościoła, porównuje pasterzy do kapłanów, czyli tych, którzy mają prowadzić lud wiernych do zbawienia. Tak jak pasterze prowadzą owce na zielone pastwiska, tak też kapłani mają być pasterzami dusz i mają prowadzić dusze wiernych tam, gdzie jest pokarm, a tym pokarmem jest oczywiście Chrystus, jest oczywiście dobra nowina. Dlatego też kapłani muszą przekazywać sami to, co ujrzeli. Tak jak pastuszkowie ujrzeli oczami fizycznie narodzenie Zbawiciela, tak też kapłani mają szczególną moc ze względu na święcenia kapłańskie, żeby świadczyć o Chrystusie, żeby głosić Jego dobrą nowinę, ale też mają szczególną moc, żeby sprowadzać na każdy ołtarz Chrystusa, tak jak wtedy, gdy On przyszedł, tak jak wtedy, gdy narodził się w stajence betlejemskiej, tak i teraz na słowa kapłana wstępuje Chrystus ze swoim bóstwem i ze swoim człowieczeństwem na ołtarz i staje się obecny na nim, obecny pod postacią chleba i pod postacią wina. W ten sposób Pan Jezus dokonuje niejako powtórzenia, w pewnym sensie powtórzenia tych swoich narodzin, czyli objawienia się na świecie. Można by rzec, że konsekracja, przeistoczenie jest takim najbliższym tym narodzinom, dlatego że wcielenie dokonało się raz. Raz Słowo Boże przyjęło naturę ludzką i od tamtej pory Chrystus ma w sobie te dwie natury. I gdy wstąpił do nieba, nie zostawił natury swojej na ziemi, ale swoje człowieczeństwo, swoją duszę i swoje ciało zabrał ze sobą, ponieważ one są nierozerwalne z Jego bóstwem. Natomiast narodzenie jest takim zewnętrznym objawieniem się, przyjściem tu i teraz Pana Jezusa. Tak jak ono dokonało się w Betlejem, tak też dokonuje się na każdym ołtarzu, gdzie kapłan katolicki sprowadza Chrystusa, gdzie w ten sposób ołtarz staje się takim Betlejem dla nas tu i teraz. Pan Jezus chce, żebyśmy mieli Jego samego w obfitości, żebyśmy mieli pokarm, jakim On sam jest, w całkowitej w obfitości, żebyśmy mieli Go wręcz w nadmiarze. Stąd też jest obowiązek tego, żeby być wiernym temu Betlejem, a żeby nie być tak jak ówcześni ludzie zagonieni za nieważnymi sprawami. Musimy przyjść do Betlejem i przyjść do tej stajenki, pokłonić się Chrystusowi wtedy zwłaszcza, kiedy nie jest to takie proste, kiedy cały świat odmawia hołdu naszemu Królowi, naszemu Zbawcy. Zasługi z tego powodu są większe niż wtedy, kiedy Kościół triumfował, kiedy był wielki i wspaniały, kiedy łatwiej było uwierzyć w to, że Chrystus jest Bogiem i Zbawcą. Dla nas jest, nie mając tych takich zewnętrznych znamion potęgi Kościoła, musimy tym bardziej i głębiej wierzyć, że to, co Pan Jezus powiedział, co przekazał, wszystko jest prawdą aż do końca dni. Ani jota nie zostanie zmieniona w całej Ewangelii Chrystusowej, ani jeden przecinek, ani jedna kropka. Stąd też musimy dziękować Panu Jezusowi, ale też strzec tej doktryny, tej prawdy o Chrystusie w sposób bezkompromisowy, bez kompromisów z tym światem, z ludźmi, którzy nie poznali Chrystusa albo się Go, co gorsza, zaparli, którzy poszli za innymi Chrystusami, takimi łatwiejszymi, będącymi kompromisem z tego świata, którzy to Chrystusowie są fałszywymi prorokami, fałszywymi Chrystusami. Dlatego, że jak mówi święty Ambroży, kapłani są pasterzami, którzy prowadzą wiernych do zbawienia, dlatego jest konieczna i jest obowiązkiem wiernych modlitwa za kapłanów, modlitwa za biskupów również, jako za tych, którzy mają szczególną moc i pozycję w Kościele Bożym. Kapłani jako ci, którzy są strażnikami Najświętszego Sakramentu, którzy mają za zadanie szafowanie sakramentów i w ten sposób tłumaczenie Świętej Ewangelii, głoszenie Świętej Ewangelii, a zwłaszcza jeszcze bardziej za biskupów, którzy dopuszczają kandydatów do kapłaństwa, którzy wyświęcają sami nowych kapłanów Kościoła Bożego, Kościoła katolickiego. Z pomocą Bożą nie zabraknie nam ich do końca świata, ale ich jakość i liczba zależy w pewnej mierze od naszych modlitw, od tego, czy będziemy gorliwi w naszych modłach, czy będziemy miłosierni w naszych modłach. Miłosierni, bo modlitwa jest największym miłosierdziem, największym podarunkiem, jaki możemy dać. Każda inna rzecz, którą możemy dać, rzecz materialna, czy nawet posty nie są tak ważne jak modlitwa, jak wspomnienie u tronu łaskawego Boga za bliźnim, za upomnienie się o jego potrzeby, niejako przypomnienie Panu Bogu co danemu człowiekowi jest potrzebne. Pan Bóg oczywiście w swojej opatrzności doskonale wszystko przewidział. On jest sam miłosierdziem. On w zasadzie nas nie potrzebuje, a jednak tu i teraz chce, żebyśmy byli Jego współpracownikami, a żebyśmy niejako pomagali Mu w zbawieniu. Tak jak chciał włączyć skromnych pasterzy w dzieło zbawienia, tak jak dał świętemu Józefowi szczególną rolę być opiekunem Matki Przenajświętszej, Matki Niepokalanej, Matki Bożej i samego wcielonego Słowa Bożego Jezusa Chrystusa, tak również i my mamy jakąś pewną cząstkę, pewien udział, pewną rolę w zbawieniu i musimy ją gorliwie wypełnić, jak najdokładniej, bo od tego zależy nasze zbawienie. Pan Bóg proponuje nam wielkie rzeczy, wielką i wspaniałą rolę, ale to nie jest tak, że możemy bez konsekwencji odrzucić udział w tym dziele. Musimy wiernie wypełnić naszą misję i radować się, nie narzekać, a radować się, że możemy tę misję wypełniać, nie narzekać na trudności, na przeciwności, których nie będzie brakowało. Nigdy nie było tak, że zbawienie było proste i łatwe. Zawsze było trudne, zawsze trzeba było o nie walczyć i dzisiaj, w dzisiejszych czasach ta walka jest szczególnego rodzaju, jest szczególnie trudna, ale też możemy być pewni Pana Boga, jak nikogo innego, że On nas nie opuści, że zawsze nas wesprze, pozostanie nam na zawsze wierny. Każdy człowiek może zdradzić, a Pan Bóg nigdy nie zdradza, nigdy nie odbiera swoich łask tym, którzy idą za Nim. Nigdy nie pozostawia samotnego człowieka, który chce Mu służyć, który szczerym sercem i umysłem dąży do prawdy i dąży do zbawienia. Musimy mieć tę ochotę w sercu, tę radość pastuszków, którzy nie wahali się służyć Panu Bogu wtedy, kiedy dostali to szczególne wezwanie z nieba. Musimy tak jak oni nie szczędzić trudu, nie szczędzić czasu, nie szczędzić wszystkiego, co mamy, majątku, ażeby służyć Panu Bogu, bo wszystko przeminie, a słowa Pana Jezusa, słowa Pana Boga nie przeminą i tylko one mają sens i wartość. Tylko o nie warto zabiegać. Ta dzisiejsza msza święta jest mszą, ta obecna msza święta jest drugą mszą z dnia o świtaniu in aurora. Druga modlitwa z tej mszy świętej jest do świętej Anastazji, męczennicy rzymskiej. Już w drugą mszę o Bożym Narodzeniu wspominamy męczennicę, która przelała krew za Chrystusa. To jest taki Takie przesłanie Kościoła Świętego, taka nauka, którą musimy mocno sobie wyryć w sercu. Kościół Święty nam chce powiedzieć, że tak jak wcielenie i narodzenie Pana Jezusa jest rzeczą radosną, tak bycie wiernym temu Panu Jezusowi, temu dzieciątku Jezus oznacza często wierność aż po śmierć. Często oznacza to przelanie własnej krwi za prawdę, jakim jest, za to, że Jezus Chrystus jest prawdziwym Zbawicielem. Niech zatem święta Anastazja pozwoli nam zrozumieć, że wszystko jest niczym, że całe nasze życie, wszystko co posiadamy jest niczym w porównaniu ze zbawieniem, że warto jest stracić życie, majątek, żeby zyskać Chrystusa, żeby triumfować z Nim w niebie, żeby móc się cieszyć wcielonym Słowem Bożym przez całą wieczność. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane Serce Maryi.
Módl się za nami.